Witajcie, zapraszam Was na kolejną odsłonę programu Fresh News. Zapowiada się bardzo ciekawie, głównie ze względu na to, że w najbliższym czasie czekają nas całkiem ciekawe propozycje. Zapraszam. Zaczynamy trzynastego stycznia. Tego dnia ma swoją premierę pierwszy duży dodatek do przygodowej gry akcji Assassin's Creed Unity od firmy Ubisoft. Rozszerzenie nosi nazwę Dead Kings i wszystkie wydarzenia w nim zawarte rozgrywają się po właściwej fabule gry. Arno opuszcza Paryż i udaje się do położonego niedaleko francuskiej stolicy miasteczka Saint-Denis, gdzie to zostaje wplątany w kolejną intrygę, która to ma związek z frakcją łupieżców i katakumbami pod miastem. Ze względu na lokację i całą historię opowiedzianą w dodatku mamy tutaj do czynienia z naprawdę mroczną produkcją. Dead Kings oddaje do naszej dyspozycji pokaźny fragment Saint-Denis, a także wspomniane już wcześniej podziemia, w których to za sprawą fabuły spędzimy trochę czasu, przemierzając je w poszukiwaniu odpowiedzi na tajemnice, którymi jest okryte miasteczko. Co więcej, Arno dostał także do dyspozycji nową broń, którą to jest Guillotine Gun, a precyzując coś w stylu granatnika skrzyżowanego z toporem. Jak to będzie wyglądać, musicie zobaczyć sami. Drugim punktem na dzisiaj jest Tengami, przygodówka niezależnego zespołu Nyam Nam z premierą piętnastego stycznia na komputerach osobistych. Akcja rozgrywki osadzona jest w Japonii i opiera się na średniowiecznych przekazach historycznych. Tengami opowiada historię młodego samuraja, który to wyrusza na niebezpieczną wyprawę i na swojej drodze będzie musieć rozwiązać sekwencję zagadek logicznych. Na każdej odwiedzonej planszy czeka na nas nowa łamigłówka, a jej rozwiązanie jest konieczne do kontynuowania podróży. Strona wizualna została zaprojektowana w stylu przypominającym książkę z otwierającymi się poszczególnymi stronami, a każda z nich prezentuje inne tekturowe budynki i postacie. Studio Nyam Nam opracowało własny silnik graficzny, który to pozwala na wyświetlanie trójwymiarowych obiektów wyglądających jak tradycyjne dwa D. Przechodzenie do kolejnej lokacji oznacza przewrócenie książki na następną stronę. Możemy wtedy obejrzeć, jak scena zwija się, a następnie zostaje wzniesiona. Przyszła pora na trzecią pozycję, a jest nią Blackguards dwa, R P G z turowym systemem walki, które to powstało za sprawą Daedalic Entertainment i ma swoją premierę dwudziestego stycznia na platformie P C.
Produkcja została osadzona w krainie fantazji znanej jako Aventuria, dokładnie tak samo jak i pierwsza część tego tytułu. Główną bohaterką gry jest bezwzględna kobieta imieniem Cassia, która nie cofnie się przed niczym, aby zrealizować swoje ambicje. Świadoma sławy pogromców dziewięciu hord postanawia zwerbować Naurima, Zurbarana i Takatę, aby z ich pomocą zasiąść na rekinim tronie oraz przejąć władzę w królestwie. Podczas bitew kluczową rolę odgrywa właściwe wykorzystanie elementów otoczenia oraz unikalnych zdolności członków drużyny. Za sukcesy nagradzani jesteśmy punktami doświadczenia, które to wydajemy na ulepszenie umiejętności postaci. Nowością w Blackguards jest nadanie walkom strategicznego kontekstu, czyli podczas zabawy oprócz oczywistych celów zajmiemy się również podbijaniem terytoriów na mapie Aventurii, a następnie odpieraniem ataków wrogich armii. Ponadto autorzy wprowadzili do drugiej części poprawki zasugerowane przez fanów serii, czyli na przykład ulepszony system widoczności, formacji oraz osłon. Citizen of Earth to nasz kolejny punkt programu. Humorystyczne R P G o kreskówkowej grafice. Odpowiada za niego niezależne studio Eden Industries, wypuszczając produkt dwudziestego stycznia na większość kluczowych platform.
My fellow citizens of Earth, it is with great humility and worthiness that I accept your appointment to the Vice Presidency.
Jako gracz wcielamy się w wiceprezydenta całego świata, co już na wstępie wprowadza element abstrakcyjny.
As we all know, our planet has had its share of problems.
Opowieść natomiast rozpoczyna się, gdy to nasz bohater powraca po zwycięskich wyborach do małego miasteczka, z którego się wywodzi.
A wildlife that's grown increasingly more hostile. The occasional horde of curious robot creatures.
Po dotarciu na miejsce okazuje się, że okoliczne lasy zapełnione są rezultatami dziwnych genetycznych eksperymentów, z których dla przykładu narodził się niedźwiedź z miodu, czy też orzeł o długich blond lokach.
Protesters that block the traffic and wake us up on weekends. I know I'm not the smartest tool in the shed, but I am a tool nonetheless. A tool that brings hope and peace and so many other things that tested well in the polls these past few months.
Nasz bohater, jako przedstawiciel całego świata, musi sobie przecież jakoś z tym poradzić i wziąć na siebie obowiązek odkrycia prawdy i zatrzymania tego szaleństwa.
I have traveled this planet. I have met its citizens, seen its wonders.
Bardzo ciekawym aspektem jest możliwość werbowania każdego, podkreślam, każdego mieszkańca miasteczka i tak to w skład naszej drużyny mogą wejść na przykład piekarze, bezdomni, nauczyciele czy ktokolwiek inny zamieszkujący miasteczko.
I learned something. I learned that even if I'm not the most qualified person for this job, I darn well intend to look good while doing it. I can honestly say that there is no other planet I'd rather be vice president of.
Zdobywają oni wraz z nami doświadczenie, co uczyni ich bardziej sprawnymi nie tylko pod względem walki, ale zwiększy to także ich sprawność w zwykłych zawodach, w których to pracują na co dzień.
Thank you, citizens of Earth.
Przez co pomogą w ulepszeniu miasteczka, a my będziemy mieli dostęp do lepszych sklepów, nowych danych wywiadowczych czy też świeżych przedmiotów specjalnych. Całość, całość zachęca do naprawdę długiej zabawy i mimo tego, że główna rozgrywka oferuje plus minus dziesięć godzin zabawy, to chętni wycisną z niej na pewno więcej za sprawą wszelakich zadań pobocznych czy chęci eksperymentowania z ekipą.
Resident Evil H D, zremasterowana i gruntownie odświeżona odsłona pierwszej części kultowej serii survival horrorów, która to doczekała się wielu kontynuacji i adaptacji filmowych oraz komiksowych. Oryginał ukazał się nakładem firmy Capcom w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na pierwszej generacji konsol PlayStation. Resident Evil H D bazuje zaś na wydanej w dwa tysiące drugim roku wersji z konsoli Nintendo GameCube. Czyli podsumowując, mamy tutaj do czynienia z remake'iem remake'u, który to ukazuje się dwudziestego stycznia na pięć wiodących platform.
The show must go on. It's not like we're out of this yet. I think you'd better take a look at this.
Resident Evil to opowieść o morderczym wirusie opracowanym przez tajemniczą korporację Umbrella, która to nie zapanowała nad swoim wielkim cudzysłowiu dziełem, które to wymykając się spod kontroli spowodowało, że większość mieszkańców miasta Raccoon City została zamieniona w zombie. W celu zażegnania kryzysu władze powołują do życia specjalny oddział o, oddział o nazwie STARS, który to ma uporać się z hordami zombie. Jako gracze wcielamy się w postaci dwóch członków ugrupowania, Chrisa Redfielda oraz Jill Valentine, i walczymy o miasto. Zremasterowany Resident Evil oferuje gruntownie odświeżoną oprawę graficzną w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p wraz ze znacznie poprawionymi teksturami oraz modelami postaci. Następnym punktem na dzisiaj jest utrzymana w klimacie science fiction strategia Grey Goo, opracowana przez studio Petroglyph Games i mająca swoją premierę dwudziestego trzeciego stycznia na komputerach osobistych.
The stars. Long ago we heard their voices, and they called to us. So as men we journeyed into the sky. We explored the unseen. Until something changed.
Gra osadzona jest w odległej przyszłości, pół wieku po tym jak ludzkość rozpoczęła kolonizację innych systemów gwiezdnych.
The stars stopped speaking. A great silence spread over the skies. It found us. It overtook us.
Całość rozgrywa się w jednym z takich właśnie systemów, opisanym i znanym jako Ekosystem dziewięć, o kontrolę nad którym toczą walkę trzy frakcje: ludzie, kosmiczni uchodźcy oraz mordercze nanoboty znane jako Go.
We fought it. We died. We fled. United to find our own. And we heard a new voice.
Każda z nich oczywiście ma swój unikalny system budowli, technologii czy też jednostek.
It was faint, but for a generation we clung to it, until it too faded.
Koncepcją autorów było nawiązanie do stylu R T S-ów z lat dziewięćdziesiątych i jednocześnie, jednoczesne unowocześnienie produkcji, tak by to przypadła do gustu współczesnym graczom.
But not before leading us to a place hidden from the silent ones, our haven. So we exchanged our destiny in the stars for a home in the shadow of a mountain, planting us down to heal and venture out.
Wszystkie czynności wykonujemy za pośrednictwem prostego interfejsu, który to nie wymaga zapamiętywania kilkudziesięciu skrótów klawiszowych, zaś zwycięstwo wymaga opracowania dobrego planu strategicznego, a nie refleksu podczas samych potyczek.
Here we have been born a new people. Today we are the builders and defenders, hunters, the watchers.
Całą zabawę możemy uskuteczniać w kampanii fabularnej lub też w trybie multiplayer z graczami ze świata lub także w sieci lokalnej.
We are again the commanders of our own fate, in many directions, but with single purpose. Never again will we be silent.
Przyszła pora na główny punkt dzisiejszego odcinku, czyli Saints Row cztery Re-Elected. Odświeżona na potrzeby ósmej generacji konsol wersja gry z dwa tysiące trzynastego roku, która to ma swoją premierę w Polsce dwudziestego trzeciego stycznia, a odpowiada za nią studio Volition. Gra pod względem fabularnym stanowi bezpośrednią kontynuację trzeciej części. Żądny władzy kosmita Zinyak przygotowuje inwazję na Ziemię. Jedyną przeciwnością dla niego jest gang First Street Saints, który to skutecznie może zagrozić realizacji jego planów. Dlatego Zinyak porywa przywódcę gangu, w roli którego jest gracz, i osadza go w wirtualnej symulacji miasta Steelport, które to zostało tak zaprojektowane, by uczynić naszego bohatera niewolnikiem.
What is going on, gamers? <laughs> Okay, so you guys just saw the Saints Row four trailer. It's the official trailer, and it has a release date, which is which is really good. So it's coming out twenty-third of August this year, twenty thirteen.
Gra oferuje rozbudowaną kampanię, na którą składa się ogromny zestaw misji wątku fabularnego, ale także tych pobocznych.
I wanna give you guys a <laughs> little bit of what I feel about the trailer and what I think what I think what they're doing is good for this series.
Podstawowe mechanizmy rozgrywki w większości pozostały takie same jak w poprzednich odsłonach, z jednym niezwykle istotnym wyjątkiem.
So what they're doing is they're basically taking um, a D L C that was supposed to come out for Saints Row three and making it into like a whole new game.
Kontrolowany przez gracza bohater posiada teraz szereg supermocy, jest obdarzony między innymi nadludzką siłą, prędkością czy też możliwością wykonywania ogromnych skoków.
Sort of like Assassin's Creed did with Brotherhood. Brotherhood for, uh, Assassin's Creed Brotherhood was supposed to be a, a just a whole D L C. It wasn't supposed to be a whole new game.
W porównaniu z wersją z dwa tysiące trzynastego roku wydaną na konsolę siódmej generacji, otrzymujemy teraz odświeżoną grafikę w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p oraz wsparcie dla nowych technologii takich jak komendy głosowe czy narzędzia do streamingu.
That's what they're doing with the Saints Row. Um, it was it was supposed to be this D L C called Enter the Dominatrix. <laughs> um, basically, you know, a spoof of Enter the Matrix. So, um, as you guys can see in this trailer, it's full of like, ma-, like maniac, just awesomeness.
Oraz do zestawu dołączone zostają także wszystkie dodatki D L C, jakie ukaza-, jakie ukazały się do tej pory. Kolejną pozycją jest samodzielny dodatek do omówionego przed chwilą Saints Row cztery, noszący nazwę Gat Out of Hell, wypuszczony także dwudziestego trzeciego stycznia na konsolę ósmej generacji, ale także na komputery P C i konsole siódmej generacji. W rozszerzeniu wcielamy się w postać Johnny'ego Gata, który wraz z Kinzie trafia do piekła, a naszym zadaniem jest pomóc dwójce bohaterów uratować porwanego prezydenta, którego szatan to zamierza zeswatać ze swoją córką. Rozgrywka opiera się dokładnie na tych samych zasadach co podstawowa wersja, czyli nadal mamy do czynienia z humorystycznym i absurdalnym w pozytywnym tego słowa znaczeniu sandboxem. Przy okazji dodatku twórcy zatroszczyli się także o kilka nowinek, takich jak nowe supermoce dla Johnny'ego, w tym także anielskie skrzydła oraz kilka dodatków do arsenału, na przykład fotel wyposażony w minigany. Ostatnim punktem na dzisiaj jest produkcja, która to na pewno przypadnie do gustu każdemu fanowi morskich przygód utrzymanych w pirackim stylu. A mianowicie nowa produkcja od Reality Pump nosząca nazwę Raven's Cry, wydawana na komputery P C dwudziestego szóstego stycznia. Zaś jeśli chodzi o wersje konsolowe, przyjdzie nam zaczekać do marca.
W produkcji wcielamy się w postać doświadczonego przez życie pirata Christophera Ravena, któremu w młodym wieku podczas ataku piratów zginęli rodzice. Teraz już jako dorosły człowiek poprzysięga zemstę na oprawcach i postanawia ich wyśledzić. Podczas zabawy przemierzymy wiele ciekawych lokacji, jak na przykład Port Royal czy azteckie miasto w dżungli. I oczywiście spotkamy niemałą ilość wrogów, których to pokonanie będzie stanowić nieodłączny fragment rozgrywki. A jeśli chodzi o naszego samego bohatera, to podczas całej rozgrywki będziemy zdobywać doświadczenie, które następnie wykorzystamy do rozwoju swoich umiejętności oraz biorąc pod uwagę nasze czyny, będziemy mieli określony poziom reputacji, który to wytycza stosunek do trzech panujących na Karaibach mocarstw – Anglii, Hiszpanii i Francji. Oprawa graficzna produkcji stoi na dość dobrym poziomie, biorąc pod uwagę fakt, że bohater ma do czynienia z wielkim, otwartym na eksplorację światem, w którym to nie będzie się miał prawa nudzić. A na samą atrakcyjność produkcji wpływa jeszcze dodatkowo fakt, iż możemy dokonać wyborów. W zależności od pewnych decyzji można ukształtować kolejne wydarzenia, a za swoje czyny będzie trzeba ponieść konsekwencje. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą odsłonę programu. Wszystkie zaprezentowane produkcje będą ukazywać się w najbliższych dniach, dlatego zachęcam do zastanowienia się nad kupnem tych wybranych i jednocześnie się z Wami żegnając. Trzymajcie się gorąco, cześć!